30 października do historii oficjalnie przeszła 21. Rybnicka Jesień Kabaretowa. Podczas ostatniego koncertu swoje dwudziestolecie wraz z przyjaciółmi świętowała grupa MoCarta.
Spełnieniem marzeń za każdym razem jest spotkanie się na scenie z Arturem Andrusem, z Piotrkiem Bałtroczykiem, z Włodzimierzem Korczem. Jeżeli koncert może być reżyserowany przez mojego tatę, to jest spełnienie marzeń. Jeżeli jesteśmy blisko kabaretu Młodych Panów, to jest spełnienie marzeń.
Konferencjerem podczas koncertu był Artur Andrus, którego prowadzenie docenił Mikołaj Cieślak.
Czyli miłe, sympatyczne, życzliwe.
Wydarzenie zostało zarejestrowane przez telewizję Polsat. Realizacja telewizyjna to zawsze duże wyzwanie.
I dlatego jest stres, bo nigdy nie wiadomo, co się zdarzy. Ale jak wyjdzie i jak się uda, to naprawdę jest ogromna satysfakcja.
Goście, którzy wczoraj pojawili się na występie, nie byli przypadkowi. Na scenie jubilatów wspierali ich najbliżsi przyjaciele.
Dla nas najważniejsze są te przyjaźnie, dzięki którym istniejemy tak długo. Nie istnielibyśmy, nie podnieślibyśmy się w 2000 roku po śmierci Artura Reniona, naszego wiolonczelisty, gdyby nie wspomniani przyjaciele.
Grupa MoCarta nie miała jednak wiele czasu, aby odpocząć po tak emocjonującym koncercie.
Jutro dosłownie wylatujemy do Singapuru i do Szanghaju.
Mikołaj Cieślak z kabaretu Moralnego Niepokoju na szczęście zdążył złożyć Mocartom życzenia.
Życzę im, żebyśmy spotkali się na 60-leciu ich działalności. Jeśli uda nam się jeszcze o własnych siłach wejść na scenę.
Nie zabrakło także momentów refleksji i podsumowania całego festiwalu.
To był bardzo fajny ryjek, moim zdaniem na dobrym poziomie, wysokim. Serducho zawsze jak jest ten ostatni dzień, tak mówię, oj szkoda, kolejny ryjek, przychodzą jakieś refleksje, przemyślenia i tak dalej.
Okazało się, że dyrektor artystyczny już myśli o kolejnej edycji Ryjka.
Planujemy, wydaje nam się, że ryjek jest trudnym festiwalem, nawet dla tak zwanych już takich zawodowców, takich wyjadaczy, a tym bardziej jeżeli jest młody kabaret. I nie chcielibyśmy zapraszać kabaretu, który mógłby być, że tak powiem, pożarty. A obserwując sobie na przykład Czołówkę Piekła, stwierdziliśmy, że są już bardzo dojrzali i poradzą sobie. No i tak się też stało.
Nie wiadomo, kogo dokładnie zobaczymy w kolejnych edycjach, ale Mikołaj Cieślak zapewnił nas, że nie zabraknie w nich kabaretu moralnego niepokoju. Ale czy moralni do tego czasu nie zakończą działalności?
Nie sądzę, nie sądzę. Chyba że pokłócimy się o kasę, to wtedy tak. Albo o kobiety, to wtedy tak. Albo nie wiem o co. Pójdziemy w hazard i jeden drugiemu nie będzie mógł spłacić długu i pokłócimy się wtedy o samochody, to wtedy tak.
Dziękujemy, że byliście z nami podczas 21. Rybnickiej Jesieni Kabaretowej. Do zobaczenia już za rok.